Sens w tym, Marie Kondo tam mówi, że w taki ten sposób kilka razy to zaznacza, żeby jakby zobaczyć, jak dużo rzeczy ty masz. Dlatego to trzeba wszystko wyrzucić jednego za jednym razem na, nie wiem, na łóżko, czy w jakieś, w jakieś inne miejsce, może na podłogę, gdzie tam, nie wiem, no oni na łóżko zwykle rzucają. I zobaczyć ile, przyjść w jakiś taki stan szoku i później zdecydować, czy to potrzebne, czy nie. Trzeba dużo czasu na to, to trzeba naprawdę wydzielić sobie po prostu weekend, a może i więcej czasu, żeby te wszystkie rzeczy prze-, przejrzeć tak naprawdę. Dlatego ja jakby tak nie jestem gotowa tego robić i no może to troszkę bardzo kategorycznie, jakoś tam naprawdę jakby tam też pokazane jest drugi, w drugim odcinku taka rodzina, która naprawdę ma bardzo dużo rzeczy. Jakby tam oni zapewne kupują tylko, żeby kupować i, i tam oczywiście, tam trzeba było jakąś część wyrzucić. Ale jeśli tak się standardowo żyje, no to nie jestem pewna, że aż tam aż tak dużo, no nie wiem, no może to wiecie, wy patrzcie według siebie, czy wam to jakoś odpowiada, chcecie to zrobić, bo można to zrobić. Jeśli macie siły, czas i energię, to bardzo ciekawa jestem też waszych doświadczeń, jeśli tak spróbujecie zrobić. Ale ja sobie po prostu przejrzałam niektóre rzeczy i teraz po prostu jakoś tak bardziej zaczęłam myśleć, okej, z łatwością większą odpuszczać te rzeczy, żeby je, mm, no, po, pozbyć się ich po prostu w taki łatwiejszy sposób. Jakoś otworzyłam szafę i pomyślałam, a ta sukienka, nigdy jej nie noszę i tak naprawdę nie lubię jej, nie lubię, rozumiecie? Wy nawet otwierając szafę i tak szybko przeglądając te rzeczy, ja tak sobie zrobiłam, też zobaczycie, że aha, to lubię, to lubię, to lubię, i, a czego nie lubię, to od razu poczujecie, tak aż w żołądku coś się tak, wiecie, ściśnie, że o, nie bardzo lubię tę rzecz. I ja od razu ją dostałam i po prostu już wiem, że takich kilka rzeczy zebrałam, które wiem, że nie lubię i czuję to, gdy je widzę, to właśnie one już są takimi kandydatami na to, żeby, żeby je po prostu wyrzucić. Albo jeszcze zapytam, może moja siostra będzie chciała, to się zapytam, może ktoś będzie chciał. Jak nie, to... No bo nie są jakieś tam one super fajne, żeby to sprzedawać. Ja nie, nie myślę, że tam warto je odsprzedawać.
Całość możesz obejrzeć w Klubie Współczesnych Kobiet. Serdecznie zapraszam.